To już nisko, ale zobaczę do rzeki. Może coś się uda skusić. Przypadkowo nie ten kij wziąłem, ale woda trochę podniesiona. W razie czego takie 40 kilo podniosę na kiju. A teraz mówię cicho, bo na drugim brzegu, w tych krzakach, odgłosy jakby się wycierało byk jelenia. Gościu jest niepoważny. Klenia z 4 dychy podniósł na kiju. Dobra, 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 chodź. Tylko cię pokażę. I zaraz wracasz. Nawet nie mierzymy. Był wcześniej taki 40 z groszem. Teraz mamy takiego 30 z groszem. Brań sporo, ale zaciąć cokolwiek problem. Jeszcze taki poniżej 30. Zbliża się 22. Woli czas kończyć.